Siemanko, z tej strony Jasiu, witam was w moim kolejnym odcinku. Dzisiaj jest mój kolega. I dzisiaj będziemy grać rankedy. Ogólnie. Z moimi kolegami.
Masz?
Więc dajemy w goto.
Gramy. Masz dać go to jak chcesz z nami grać.
Dokładnie. Dobra, widzowie. Zostawcie proszę standardowo łapkę w górę i suba. Mhm. W ogóle jak chcecie, żebym nagrał jakiś turniej, to mi powiedzcie w komentarzu.
Dobra, nie.
Zaczynamy.
No chłopie, nie dołączaj, jak nie dajesz go to.
Dobra.
Dobra, da, daj awk. Daj awka. Nie, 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 nie.
Dobra.
Jezu. On był jakiś.
Przynajmniej widzowie próbujemy grać rankedy, ale mój inny kolega z klasy ciągle do mnie dołącza i zmienia. Coś mi się zlagowało. Halo. No dobra.
Dobra, goto.
Dajemy w goto i zagramy. Napiszcie, który jest lepszy skin, bo ja nie wiem, który mam gr- grać. Tą Darą czy ksenomorfem? Chyba ksenomorfem. Lecę.
Coś długo nas wczytuje.
No. Dobra. Chyba sobie w następnym odcinku, widzowie, nagram
Ej, weź ubierz jakąś babkę.
babka. Ale to też jest paczy, patyczak. No dobra.
O, dobra. Zajebista jest.
Dobra, lecimy.
Ej, ogólnie, jak ja no ostatnio byłem, co nie, i powiedziałem zajebiście pani, to ona powiedziała, dostajesz uwagę, bo przeklinasz. A ja mówię do niej, za co? E, ona powiedziała za to słowo, e, co powiedziałeś, zajebiście? Mówię, przecież to nie przekleństwo. A ona mówi,
No co mówi?
I tak ja mówię, ja pierdolę. Ja tu kończę, bo się zbanuję. No i, i już... Nie wiem, czego to było baba? Nie wiem. Jeszcze mam taką od, od przyrody, jeszcze mam taką jedną, e, e, <laughs> która...
Ej, dawaj do nas!
E, te, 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 e, która mówi, że ja zawsze żuję gumę, a jak nie żuję, a więc...
Mm.
E, trzeba się nie ubierać po prostu.
Mm.
<coughs>
Naura. <laughs>
Weź sobie telefon wycisz.
No, właśnie tak się robi. Tylko, że co jest? Nie mogę. Dobra, widzowie.
Lecimy do... Dobra. Lama!
O! Ej, w ogóle w tym sezonie tylko dwa razy widziałem lamę. Tylko z tego zazwyczaj nie lecą itemy.
Wiem, dlatego wieje teraz.
Dostałem w papę.
<laughs> Sorry, ale wiesz. Eee! A co, snajperka?
Uciekam. Dobra. pięćdziesiąt osiem, pięćdziesiąt sześć, pięćdziesiąt cztery.
Aha, ja po ciebie idę. Aha. Dobra.
Bo na początku broni nie miałem, a tu mi już zadał ponad pięćdziesiąt.
Dobra. Tam jest jeden.
Tak.
A ja se poczekam. Na razie mam słaby lód.
Przynajmniej masz początkowe itemy. W ogóle siedemdziesiąty le level ma Palmars Counter i e, siedemdziesiąty level i się w ogóle nie, i się w ogóle nie świeci, a ja mam ponad dwieście, mam, mam dwieście osiemnaście i się pali.
Do, chyba dopiero sto dziesięć jest ten. Się palenie zaczyna tego poziomu.
Hmm.
On tam nadal jest. Ile jeszcze mam? dwieście sekund.
Nie, nie od sto dziesięć, bo moi koledzy mają sto dziesięć i im się nie pali.
Jak on zapier...
Na dachu jest, na dachu jest.
Czym on jedzie?
Na dachu był.
On chyba się mnie boi. Ej!
Dawaj go. Dobrze.
O dobra, nie.
To jest jakiś pros.
Nie no, jak mam diamenta.
To może być Unrealowiec.
Nie no, nie jest dobra, ale miałem słabą pompę. Dobra, daj go to.
Dobra.
Muszę się jeszcze rozgrzać.
Hmm. Tak.
Aha. Dobra.
Już czuję, że wariuję mowę twoje imię, nie mówi twoje imię i, i mnie nie rozumie nikt znowu. Bo mowercik dzień, a zabłysnął w twoim oku.
I do domu. To jest słaby typ, tylko że miałem słaby lód.
Spoko.
A ty nic nie miałeś. Ach.
Dobra.
Jakby ktoś chciał zagrać Ranked albo jeden na jeden, to macie niki.
Dokładnie. Jak w ogóle chcecie, żebym nagrał z Bartim odcinek, z innym youtuberem, to to ten, to musi być pod moim kanałem dwadzieścia subów. Ja robię porównanie z broni. Jaki jest z celownikiem, a jaki bez. Taki to jest.
Lepsza bez celownika.
Ale patrzcie, to jest taki z celownikiem. Znaczy nie wiem, czy to jest z celownikiem. To jest taki i ma taki tutaj dzyndzel. I to jest bez celownika. A tutaj nie ma takiego dzyndzla, jest takie małe. I to ma celownik. Porównanie.
E.
O.
Aha. Aha, to ma celownik.
Ej, dawaj na rozrzutną riverę.
Nie wiem jak ty, ale ja robię challenge, że mam tylko, że mam tylko lód z tego, z skrytki. Z tego mini safe'u takiego. Jak, jak od razu ja od, mogę brać wszystko, dopóki nie otworzę pierwszego mini safe'u.
Albo nie. Z tej innej miejscówki.
A tu właśnie...
A wiesz, że jak chłopy tu zginą, to ten lód jest na tej miejscówce, także wiesz.
Ale w skrytce. Musi być.
W sejfie.
No mini safe, bo to nie safe.
Dobra, masz typa?
Nie.
Ej, pompa! Jest. E, dobra pompa.
Ej nie, ej nie. Otworzyłem drona. Widzowie, napiszcie w komentarzu hash, hashtag dobry lód. Otworz, y, hashtag dobry lód z drona.
Pomocy, pomocy!
Y, dro, y, od, y, zabiłem pierwszego drona, a z niego wyleciała legendarna pompa.
Pomóż!
Lecę.
Pomóż!
Idę. Z tarczą.
Dobra, mam tu typa.
Gdzie?
U siebie.
Mnie?
Tu gdzieś. E, on, on tu weszedł. Ja za tobą wchodzę.
Ja mam legendarną snajpę. I tarczę, więc
Gdzieś go tu słyszałem.
też. Ej, w ogóle legendarna pompa mi wyleciała z drona, rozumiesz to?
Ej, szkoda, że... A są gdzieś tu drony? Dobra, są.
Tak, no latają tutaj. Rozwalam kolejnego. Ej, jest tu.
To. Aha.
Strzela. Nie wiem gdzie.
Gdzie on? Aha.
No gdzieś stąd.
Nie wiesz? Ej, mam!
Gdzieś stąd. Lecę.
A! On ma zero, on jest na ujemny H P. Błagam go, błagam cię, błagam cię. Wie... Dobra, lecz, lecz. Lecz, on ucieka. Albo nie, jeszcze drugi. Jest za tobą, tarcza. Jeszcze tyły ci drugi będzie. I jeszcze tam jest. Lecz, lecz, lecz. Dobij go, dobij go.
A.
Ty... Ja ci mówię, czy on nie idzie. Ej, góra! Tam jest!
Dostał?
Podjazd go na blisko, na blisko, ale z tym, z tarczą.
Leży, leży.
Dobra, lecz, lecz, chodź. Nie błagam, chodź, chodź, chodź. Mogę tą snajpę?
A mogę ja, bo jego zabiłem. No, małe komplikacje są, ale już leczę to.
No spoko.
Próbujemy wygrać.
Jeszcze nie pij tych dużych potek, to można, no nie. To żebyś nie marnował dużo potek. Aha, i znów mam nagle piętnaście tych.
Ja nie mam żadnej... No zostaw mi to, człowieku.
Ale nie, chodź do mnie. Chodź tu. Ej, chodź tu.
Aha.
Ostatnia?
Nie ruszaj się tak.
Nic nie mam. Dobra.
Ciki, ciki, ciapa, ciapa.
Lubi, lubi, lawa, lawa. Oj, komila.
Dobra, od, od razu na cel. Poczekaj na sesję.
Dobra. Tylko gdzie jest ta snajpa? Ej, ty mi zabrałeś snajpę?
E, nie. Poczekaj. E, a no tak mam. Mam straszne małe te...
Daj.
To.
Ej, bo ja mam dwa, bo ja mam dwa ammo do pompy, znaczy do tego, do tarczy, do tarczy, do tarczy.
Ej, kupisz mi ten e, aptekę?
Właśnie wiesz, co się stało? Zawsze mam tak, że w jednym meczu
Ej, chodź, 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 chodź. Tarcz masz.
masz ammo do tarczy?
No, a kupisz mi aptekę?
No niestety, ale zawsze mam tak, że mam jakieś pięć, że mam jakieś trzy tysiące golda, ale w następnym jak coś, ale w następnym ktoś tu chyba leciał, ale w następnym, ale w następnym, w następnej grze to mam nagle, nie wiem, jakieś mega małe, poczekaj, ja to wezmę sobie lepszą.
Nie, nie, nie.
W ogóle ja, mi, mi zbiorona, moja pierwsza broń, moja pierwsza broń to była, to była ta pompa taka legendarna w sumie.
A cel, cel, po cel.
Wiesz, z czego ja ją zdobyłem?
Aha. A to jest szybka czy wolna?
Wolna. Ja...
Uuu, zazdro.
Legendarna wolna. Ja ją wydropiłem z tego, jak to się nazywa.
E, na safe, tam jest, w tym.
Eee, kurczę, skrytki nie zdobyliśmy. Trudno już.
Wsiadaj, dobra, wsiadaj, jedziemy.
Nie, poczekaj, jest tam. Dobra, ja... Prawie, prawie mnie gościu rozwaliłeś.
<laughs> No. Dobra, nara, ja jadę.
Dobra, ja, ja do niego lecę.
Jedziesz. On tam jest?
Nie uciekł już. Tam chyba. Bo takie zaznaczone na mapce. Chwilę. Nie?
On się przesuwa. On maleje.
Dobra, gdzieś na moście jest pewnie, bo... No tak, gdzieś na moście jest. Nie.
Nie, nie na moście.
Co on ma?
Dalej niż na moście.
Ej, co on ma?
Nie ma.
Nie wiem, co on. Dobra, widzowie.
Ej, nie strzelaj, jak go zobaczysz, powiedz mi.
Już, już parę razy, widzowie, musiałem zatrzymywać nagrywanie. Musiałem od nowa, bo mój brat w, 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 y, wleciał i mówił: Ej, to bulak? Ej, leczą się gdzieś. Tutaj leczą się na tym.
Ej, nie, nie idź tam.
Lecą. Dobra, widzowie.
Nie, nie idź. Wiesz, że mnie tam nie ma.
Wiem. Tu jest typek.
No wiesz.
Dwa typy są.
Zginiesz. Mówiłem właśnie o.
O! Ej, dobra, dostałem takiego lasera.
Mówiłem.
Jed- jednego, jeden maloła. Jeden maloła, ale drugi jeszcze żyje.
Czemu ja mam ino trzydzieści H P, a...
Kur- Jak zginiemy, to się odcinek kończy.
Czemu?
Bo ja też muszę kończyć.
Aha. Po tej.
No chyba tak. Bo zaraz mój widzowie korepetytor z angielskiego przychodzi. Już miał przychodzić.
Nie no, ja muszę bez ciebie grać, bo patrz na moje H P, a ja... Strefka. Jeśli ty mi wypadnie apteka, to idę po ciebie.
Ej, dobra, widzowie, mój korepetytor przyszedł, więc niestety, ale pa.